Elo, witam wszystkich bardzo serdecznie w najbardziej randomowym vlogu, jaki może powstać. No i tak prezentuje się mój cały makijaż, czyli tylko kreski i usta w tym dzisiejszym przypadku. Biorę was. Może być. Więc idziemy teraz do Poznania, do Sfinksa. Może jakieś ozdoby mi wpadną do ręki. W sumie nie planowałam przestrajać domu za bardzo, ale planuję dzisiaj choinkę rozłożyć, no więc może coś się na nią znajdzie, może rozłożymy tą choinkę. Zobaczymy, na razie jedziemy, nagrywam to, co po prostu robimy. Jestem z kanału Na Bogato, jak pan zarabia na to?
Okradam dzieci, wsiadasz?
No.
Dawaj.
Magda.
Siema.
Siema.
Jakbyśmy pojechali do M1, to byśmy terroryzowali ten sklep przez 40 minut.
Nie, nie mamy czasu tyle. Ale jedziemy.
Ja mam.
Widać to dobrze na dłoni, czy potrafisz trzymać nos w rękach. Nie wróży dobrze narzekanie w kółko, chyba że lubisz żądanie wyjeżdżać. Zdrowie to ciało, a psychika lustro. Czemu nie widzisz?
Widzę, że mam pastę na zębach, a szminkę na zębach i jeszcze gdzieś tu miałam pastę na rogu. Ale dobra, kto zauważył, ten zauważył, kto nie zauważył, ten nie zauważył.
Co chcesz jeść?
Wszystko jedno. Ja mogę zjeść nawet trawę.
Magdy ulubione restauracje to są Ikea albo Wege Knajpa z Wege schabowym.
To prawda. I Barabu.
I Barabu.
No. Czyli wypas w Poznaniu, Barabu w Poznaniu i Ikea. No Ikea jest wszędzie. W Poznaniu też, no ale Ikea jest jakby wszędzie. Ja nie wiem, czy ja mam jeszcze jakąś restaurację, która mnie tak mocno żełem uwiodła. Nie chyba. No. Ale ja wiele do szczęścia też nie potrzebuję.
Czy lubisz kisiel?
Nie.
Czy lubisz Roberta Pattinsona?
Nie wiem, kto to jest.
No, a jedziemy do Poznani. Największa galeria chyba w Polsce. Być może. Duża galeria.
Mają najlepszego Sfinksa na pewno. Ale dużo osób jest na drogach jakby.
Tak? No.
Znaczy nie ma korków, ale jest gęsto, jakby widać już, że jest gęsto.
Ja zamieszkam tam, u tego pana na pace.
Ja nie lubię dzielić swojej przestrzeni z innymi ludźmi. Sufitu, ściany, podłogi.
Nawet ja bym nie chciała mieszkać w bloku tylko dlatego, że ja mam manię grania czasami na instrumentach o randomowych godzinach w nocy i nawet tutaj w Bliźniaku tego nie mogę robić i trochę mnie to tak ogranicza, bo no ja lubię na przykład odpierdzielać Chopina o 3:00, <laughs> ale nie mogę. Idziemy najbardziej możliwymi tajnymi wejściami do Poznania. I cyk. Pierwsze tajne wejście. Tajne?
Co?
Wejścia. Takie illegal, kinda.
Właśnie legal, właśnie legal są fajne. Tędy, tędy. My i tak jakbyśmy wyjeżdżali, to idziemy prosto. To jest kebawa z jakimś Instagramem, czy coś. Chodź.
Sztama. To jest ogólnie taki frytel poznański, tak to chyba się nazywa. I to jest bardzo dużo mini knajpek i restauracji. No i siedzimy sobie teraz w restauracji, będę myślała, co chcemy zamówić. Znaczy Dawid pomyśli za siebie, ja za siebie. Nie wiem, na czym stanie. Ja mam tak, że ja w sumie nie potrzebuję dużo, żeby się najeść.
100% sałatkę. Albo jakieś... Nie, ty masz tutaj wege rzeczy.
Nie no, tu są jakieś rzeczy, bo ja nie jem mięsa, ale jak coś się znajdzie. Blues. Stanęło na tym, że biorę sobie taki humusik z pitą i warzywkami. On jest dosyć okej cena, chociaż tu jest strasznie drogo. 24 zł. No nic.
Tutaj.
Co tam u was, widzowie? Kto tu siedzi i ogląda? Nie no dobra, nie będę tak robić. No ja wiem. Ale jeszcze nie wiem, co jest git, a co nie git. Mamy już napoje. Dawid mówi, że bardzo dobre. A to jest jako kawa, czy jako co?
To jest jakiś deser jakby, to jest mleko z karmelem.
No, takie mleko z karmelem. Mocno słodkie. Jakby było ci za mało cukru, to jeszcze masz cukier.
Ta, tu dostałem cukier dodatkowo, a to już jest bardzo słodkie samo w sobie, nie?
No jest bardzo słodkie.
Nie, przesada.
Szczęśliwy?
Nie wiem, jeszcze nie spróbowałem.
Ja szczęśliwa.
Jak możesz być szczęśliwa za to, że masz jedzenie, a nie, że je jesz?
Bo widzę warzywka. To jestem szczęśliwa.
Pani mnie szukała? Grzyb z rybkami.
Ale glutek. Zadowolony? Najedzony?
Brown psikał gaśnicą.
No wiem. Jakbym miała nas nagrywać obu, to by było ciężko.
Jesteś zmęczona po jedzeniu?
Nie.
Ja jestem zmęczony.
Znaczy jestem taka, wiesz, no jestem najedzona, nie? Ale jest big choinka. Ale nie podoba mi się. W sensie...
To nie jest choinka, tylko to jest szpikulec.
Ja wolę, jak właśnie są, jest zielono. Nie wiem, idziemy gdzie?
No właśnie nie wiem, ty prowadzisz.
Do Flying Tigera, tam są śmieszne rzeczy.
Co to jest Flying Tiger?
Taki sklep z głupotami.
I gdzie on jest?
No, tam prosto.
Nie da się z tobą nigdzie iść.
<laughs> No bo są drogie.
Ale ty zawsze musisz wejść i od razu skomentować, że coś jest za drogie.
Kupujemy popcorn?
Ja ci powiem tak, jeżeli mi się coś podoba, ale nie podoba mi się cena, to tego po prostu nie kupuję.
Okej. To śmieszne. Ale to lepsze. No, Raul.
Wygląda, jakbym ktoś kark skręcił.
Wyginiesz. Wyginiesz. Takie sobie te dinozaury.
No spoko.
A, pusty taki.
Ale fajne.
Śmieszne. Fajne, no. Śmieszne. To działa, widzisz? Tiru, tiru. I nawet ładnie działa.
Nie.
Okej. Takie pierdoły, nie ma tu nic ciekawego.
No ja właśnie jak widziałem ten sklep, to od razu wiedziałem, że mnie zaciągnąłeś gdzieś, gdzie ja nic nie znajdę dla siebie.
Ale trzeba przejść, bo są statuetki. O, a zawsze chciałam tą czapeczkę. Ale kiedyś były lepsze. Zdalnie sterowany dinozaur. Pokaż mi go. Pokaż mi dinozaura. Nie, taki sobie już teraz.
Sorki, mam pytanie. Taku? Mogę zdjęcie?
Możesz.
Jak się będziesz nagrywał? Jakie słodkie.
Ja to biorę.
Bierzesz to?
Na stream, jak się wkurwię, to będę to klikał, zobaczymy, czy to działa.
No nie wiem. Kupujemy taką w reniferki.
Ten gniotek jest mi bardzo potrzebny.
<laughs> Kupmy. Chodźmy. 2 plus 1 gratis.
Już za darmo prawie. Nie kupiliśmy nic w Homli. A.
Trochę realnie wyglądał ten Mikołaj przez chwilę i tak się zastanowiłem, czy to nie jest jakiś ziomek, co siedzi.
No. A jeszcze ty masz na dachu. Dzióbku.
No, ale nie, no jakby on tam.
Zakręć korką, uruchom skrzata na dachu. Nie wiem, rusza się? Ta, rusza się. Zamiata. Widzicie? Nice.
Chyba wcześniej też to robił.
Co?
<laughs> Wcześniej chyba też to robił.
Jaki słodki. Pa, dziobak. Dziobak.
Lis.
Dziobak?
Lis.
Przestań go terroryzować. O. Lustereczko, lustereczko. Powiedz przecie, czemu Dawid gniecie?
Mam... Chyba jestem autystą.
O, ja też. Znowu idziemy tajnymi przejściami. <laughs> No, ale nie...
Droga wyłącznie do celów ewakuacyjnych, do innych celów zabroniona. Okej.
No, to...
Ja ewakuuję z tej galerii aktualnie, więc wszystko jest tak, jak powinno być.
<laughs> Tak. No, nie kupiliśmy nic prócz tego gniotka dla Wida i jedzenia, ale w sumie ani ja, ani Dawid nie mieliśmy większej ochoty na chodzenie po sklepach, nawet jakby się na to nie nastawialiśmy. Ale no nic, wracamy do auta i jedziemy do chaty i chyba będziemy ubierali choinkę. Chyba? Tak? Jak się czujesz?
Jakbym, kurwa...
In big city life.
Ta... Mamy ciężko.
Tak?
Mhm. Taka piosenka jest.
Kurde. Uuu, taksówkarz ma reniferka. Ma te rogi. I zrobimy renifer.
Nie rozumiem czego takiego strojenia samochodu.
Jest słodkie.
Jest to bez sensu.
Nie, jest słodko.
Nie, jest bez sensu fest. Nigdy bym czegoś takiego na samochód nie dał.
No ja bym dała na Becie. Przystrajamy w tajemnicy przed Dawidem Becie na reniferka.
Chyba byś z domu wyleciała, nie? To jest East Side Gangsta Shit samochód, a nie jakiś renifer.
Czemu? Instant Gangsta Renifer!
Nie. Musisz się nauczyć grać na gitarze. Dun, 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 dun.
To już bębenki bardziej.
Kupić sobie Nike. Mamy ciężko wyjebane, przeżyliśmy parę bajek, przebiliśmy parę panien, każda ścieżka ryje banie. Skończyło udawanie już.
Jedziemy kawał drogi do myjni, bo ma pianę. Ta.
Tak.
Samotność nowy plan, dobry bas.
Aha, dostałam trochę bardziej niż myślałam. No ładnie. Już skończyłeś myć?
Teraz trzeba poczekać.
A co mam zrobić z butami? Masz jakąś chusteczkę?
To zejdzie. <laughs>
Clean! Tak. Chodzę. Te! Patrzcie, siedzenie ci oblało.
Nie zamknąłem szyby.
<laughs> Daj ścierę, to ci to powycieram.
Kurwa, <laughs> głupio wyszło.
<laughs>
Bardzo głupio. Mam nadzieję, że się nic nie zalało, jeżeli chodzi o pana.
Nie, raczej. Kierownica tylko sobie.
<laughs> ZALALIŚMY trójkę i chuj, no.
<laughs> ZALALIŚMY trójkę. No nic, auto umyte wewnątrz, z zewnątrz. Mam nadzieję, że zaraz będziemy wracali. Bo mam wenę na ubranie tej choinki. Czuję, że to, że tak powiem, poprawi mi dzień. Patrzcie, jakie słodkie, zajebiste kropelki. Dzięki za foty.
Spoko.
Dzięki. I za umycie butów. No. Instagram, taku ply, będą pewnie fotki. Tak?
Niekoniecznie. Nie z takim tłem. Chociaż ten samochód nie potrzebuje tła.
No nie, no nie. Choinka znaleziona. Piękna <laughs> choinka. Dawid, podoba ci się w takim wydaniu ta choinka?
No, możemy już ją tak zostawić.
Może.
Widać, jak bardzo nie nadaje się do kręcenia takich aesthetic vlogów, bo tak za mało wody w czajniku, tu jeszcze kawa rozsypana w międzyczasie. Muszę dolać, ale... Dobra, nie napiję się, bo jest za gorąco. No i idę szukać teraz bombek. Czy znajdę, wątpię szczerze. Udało się znaleźć mi pudełko z naszymi ozdobami. To jest jedyne pudełko ozdób świątecznych, które ja posiadam. Także powinno pójść łatwo. No i to by było na tyle z tego vloga. Był on dosyć spontaniczny, ale warto nagrywać cokolwiek, żebym się uczyła i wprawiała. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Mi się bardzo też podoba nasza piękna choinka. No i co, idę chillować, a potem streamować. Także trzymajcie się, pa pa!